Dzisiaj wcofka pod pryzemkę, tam w oddali jest pryzemka i maszyna na prawe lusterko. Koledzy cofają, po trzech cofają. Dzieje się, pada deszczyk, ślizgo. A ja tu też stoję. Kawkę se robię. Zanim chłopaki się załadują, to trochę zejdzie. Jest maszyna, rozkłada się.
No sięgnę na pewno, tylko wiesz, że wolniej będzie się ładowało, no bo wy jesteś tam wysoko, a ja nisko.
Jak widać, maszyna w dołku będzie ładowała autka. Zobaczymy, jak ona wysoko podnosi te ramienie.
Jarek, a sprawdzisz limit teraz, czy nie?
No, po kim mam sprawdzić?
Po
Podnosi się ogonek. A ramienie się podniesie. Zobaczymy. Wysoko się podnosi ramienie, tylko daleko będzie musiał je wyciągnąć, bo tu aż na drogę. Czy starczy tego ramienia? Się ogonek wykręca.
Dosyć, dosyć.
Ramienie idzie. Nadzieja sięgnie. Tylko czy buraczki nie będą się kotłować pod takim kątem? Co to się robi?
Poprzeczną wjechać, tak? No.
Tak, tak, w lewo i tam jest kolejka. Michał czy Kuba, ty się pytał, nie, ktoś się pytał.
Tasiemki ruszyły, zara i buraczki będą leciały na wywroteczkę. Autka z ekipy już jadą w kolejeczkę się obrócić, ustawić.
Wesoło, jeszcze nie lecą buraczki. Zobaczymy. Czy się tu w gardzieli nie skotłują? Nie, bo one mają specjalne łopatki, to do góry je wciągnie tam. Czy dobrze maszyna w pryzmę się nie wgryzła? Idzie powolutku, powolutku. Powiem wam, że to trochę przepaduje. Paskudna pogoda się zrobiła. O, lecą buraczki. Że dobrze, jest nadzieja, będzie się dobrze ładowało. Gonem, żeby słupu nie skaczył. Do słupu ma tam jeszcze daleko. Także fikuśna maszyna w każdym terenie daje radę załadować autko. Przemyślana porządnie. Maszyna przyjechała, bo mi końcóweczka znowu trafiła, będzie się rozkładała. Piękne cacuszko. Nie za blisko stoję, to by ramienia mi tu nie zgadnęły. O, zobaczcie w lusterku. Jak tam? Błotko. Gdzieś. Ogonek podnosi.
Się operator trochę tej maszyny narozkłada i naskłada. Co pryzma, to złożyć, rozłożyć. No tych pryzemek w ciągu dnia trochę przerobi. Wałeczki zagłębiają się w ziemię. Stanęło, operator telefon dostał. To tyle na dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam.